Ten stanik mój robi u pana. Przebieranki jakieś? Pan uskutecznia? Co? Z jakiej to przyczyny? Z jakiej to przyczyny tu leży? Co to za śmietek? Pyk. Masz, to dla ciebie. Nie stanik. No? Nie rób takiej minki. Ale Henio bardzo lubi tu przychodzić. To jest taki kawałek, no nie wiem, to nie jest nawet las, troszkę drzew na podwyższeniu. To jest autostrada niedaleko, ale nie wiem czemu Heniek tu uwielbia przychodzić. Nowe zapachy może? Strasznie się ciągnie to w tym miejscu zawsze. Tak. Napełniasz bazę danych, Heniu, tak? <laughs> To przywitaj się chociaż. Tam. Wąchanie tylko. <laughs> Kawałeczek niedaleko zjazdu na autostradę. A Heniek po prostu hopla tu dostaje. Taki mały kawałeczek. Widocznie jest dużo nowych zapachów dla niego. No. Zbieraj, napełniaj bazę danych, napełniaj. <laughs> Już badyli mi nie znoś do domu. No. Heniu, deszczyk zaczyna padać, musimy pospieszyć się. Kupkę siczku, proszę. Tak, wypinaj tę dupę. Idźmy stamtąd. I Heniu co? Po hamulcach i on nie idzie. Idziemy. Idziemy do domu. Chodź. Chodź do domku. Co to za opór? Okej, papa. Papa. No chodź. No chodź. Chodź, kto tam idzie? Chodź. Kto tam idzie? Chodź. No chodź. Heniu tak leży tam, tak? Mokry. Trochę był niegrzeczny, bo mnie pociągnął raz. No ale to jest jeszcze szczeniak. Tak, o tobie mówię. Szczeniaku ty. Ty jesteś czasami naughty. Powiedz, kiedy ty wydoroślejesz? Co? Kiedy ty będziesz dorosły? Co? Hehe. Powiedz, że listonosza spotkałeś, tak? Dostałeś takiego fajnego stika do jedzenia, tak? No ale co zrobiłeś? Skoczyłeś na listonosza, no. No widzisz. Taki był zabawny ten listonosz, tak?
Takie przygody nasze dzisiaj. Co piskasz? Co to za piskanie? Głodny piesek, damy jeść? Jeść damy? Niam, niam damy? Dobra, już szykujemy ci. <laughs>
Już? Sit. Sit mega. Yeah.
No przyniosłem.